No cóż, tak jeszcze pomyślałem, że należy się malutki update'cik. Już na drugi dzień po tych wszystkich grzebaniach, żeby widać było, jak ta woda wygląda. I chyba już się wyklarowała. Całkiem, całkiem. O, widać ostrość, klarowność do samego drugiego końca akwarium. Także o. I taką wodę generalnie mam na co dzień. Chyba że coś tam w zbiorniku łapkami namieszam. I dodam, że tutaj, mimo że posiadam i bawiłem się różnymi uzdatniaczami typu Purigen czy Clarity, w tej chwili ich nie używam akurat, bo na razie nie ma takiej konieczności. Filtracja sobie daje doskonale radę. Dolewka poziom trzyma cały czas. O, może parę słów o dolewce. Moim skromnym zdaniem każde akwarium powinno być zaopatrzone w taką dolewkę. Znaczy powinno być. No. Jest to na pewno jakaś wygoda. Już nie mówię, że na czas, kiedy się opuszcza mieszkanie, na jakiś tam urlop i tak dalej, ale skimmer zawsze jest zalany w tym samym poziomie i nie opada niżej i pracuje prawidłowo, bo jak jest poziom za niski, to on już przestaje, ten pływaczek skimmera, pływać, tylko osadza się poniżej i to już nie pracuje dobrze. No, przede wszystkim nie odkrywają się grzałki. Karmidełko, jeżeli ktoś takiego używa, też jest na stałym poziomie. I zdarzało mi się, że jak ubyło wody za mocno, to o, aż tak, a potem się to haczyło i czasami nie wracało do, bo nieraz to się potrafi jakoś tak zaklinować i nie potrafi wrócić do położenia wyjściowego.
Ważne też przy napowietrzaniu, jeżeli ktoś napowietrza. Ja częściowo napowietrzam ruchem powierzchni wody, tak jak tu widać, ale tak, żeby mi nie plumkało. Ale jak ktoś napowietrza też, nie wiem, czy tu dam radę obrócić, no bo tu mam też jeden element, jak widać, deszczownicy. Nie po to, żeby to robić deszczownicy z tego, ale żeby złagodzić ten strumień tutaj, żeby nie był taki silny i nie wywoływał mi za bardzo pralki w akwarium. Albowiem jestem, tak można powiedzieć, zwolennikiem małego ruchu wody w akwarium, bo duży ruch wody przyczynia się najczęściej do powstawania różnych glonów. Im spokojniejsza woda, tym pewne glony, o, dolewka się włączyła, tym pewne glony się mniej chętnie pojawiają. Zresztą to każdy pewnie wie. No i w tym momencie, kiedy dolewka właśnie ten poziom wyrównuje, mamy pewność, że jeżeli ktoś używa deszczownicy, to ona zawsze jest na takim samym poziomie pluska. Bo wiadomo, jak się poziom obniży, to ona chlapie mocniej, wtedy wilgoć dookoła się rozchlapuje. Przynajmniej u mnie tak było. I zawsze to już jakieś tam uciążliwości z tego mogą wynikać. Może nie u każdego, ale ja tego nie lubiałem. Także poziom wody, kiedy jesteś pewny, że będzie zawsze stały, no jest to, myślę, że fajna zaleta. Warto taką dolewkę rozważyć, jeżeli kogoś stać. Nie jest to jakieś tam strasznie drogie. Można odłożyć sobie tam te 3 czy 3,5 stówki, już nie pamiętam, ile ona tam kosztowała. Ale sprawa bardzo fajna. No co tu pokazywać? Wody Wam nie pokażę, chyba że tu właśnie na powierzchni, że woda jest w akwarium. A ryby, mam nadzieję, że im to służy. Ten to już się tak wydłużył <laughs> od lotosa. Pierwszy raz chyba w życiu mi taki długi puścił. No na razie z ciekawości go zostawię. Ale raczej jestem chętny po to, żeby on tak właśnie nisko się płożył, tak jak się płożył do tej pory, żeby nie za wysoko, nie do powierzchni. Bo lubiłem go właśnie za to, że tak Do połowy maksymalnie akwarium jego liście sięgały. No, karmienie będzie za pół godziny jakieś, ale już myślę, że nie będę Was męczył. Chyba żeby zobaczymy jeszcze. Generalnie może jeszcze tak dopowiem co do sposobu, czy tam opcji, jakie u mnie w tym akwarium są. No to jak już chyba wspominałem, woda jest generalnie RO na około 1/3 kranówki. Coś tam dolewam tych, tak pokazywałem, specyfików, to już nie będę się powtarzał. Piasek, jak widać, czyli podłoże jałowe. Na początek dałem takiego podłoża, teraz już nie pamiętam, ale w moich filmikach jest tam podane, jak to się nazywa przy zakładaniu akwarium. Gdzieś w opisie. Wylatują mi one na wierzch, ale nieistotne to. Rośliny tam sobie z tyłu na tym rosły. Tam w tylnej części tego tylko sypałem trochę, tak jedną paczkę, 3 chyba 3-3,5 kilo to było. Nie dawałem tego na całość. No i tam potem w międzyczasie trochę kulek glinianych. W sumie może z jedno opakowanie zużyłem. Takie nieduże, tam było z 10 czy 12 kulek, nie pamiętam. I generalnie opakowanie jak do tej pory przez ten cały rok czasu, rok, teraz to już ponad rok, półtora będzie. Paczkę pałeczek nawozowych, takich do kwiatków z ogrodniczego sklepu zwykłego. I jeszcze wszystkich nie zużyłem. Także nie pcham tego jakieś straszne wielkie ilości pod te rośliny, ale od czasu do czasu coś tam wetknę. I żeby coś tam rośliny miały. No w zasadzie żadnej filozofii tutaj większej nie ma. Filtr to tak jak na filmikach, wszystko pokazane. To co w filtrze, tak jak na filmikach, wszystko pokazane. No i tak to się ładnie kula samoistnie, nawet ku mojemu zdziwieniu, że tak powiem. Światełko nie za mocne, 46 W, i tak kanał niebieski i czerwony to są na minimum, w sensie może 40 do 30%, zależy który kanał.
Biały, taki czysty, to się nazywa biały czysty, też na minimum, bo on mi się nie podoba za bardzo, taki trupi biały. Najbardziej mam ten biały taki żółty, typowy taki lekko żółtawy biały, to mam prawie na maksa 90, nie, teraz zmniejszyłem chyba do 80 czy coś koło tego procent. Także te 46 W to nie wiem, czy tutaj daje mi 30 W ogólnie. Musiałbym to jakoś, w sumie jest to do zmierzenia, mógłbym to zmierzyć jeszcze. To fakt. Także oświetlenie nie jest jakieś straszne, jeżeli chodzi. No ale i rośliny mało wymagające, nie jest to HT, tylko jakieś takie towarzyskie LT. To i oświetlenia. No może te rośliny tu na dole wymagają więcej, bo widać, że one niestety mi coś chorują. Ale to już też pokazywałem, nie będę się powtarzał. Tam młode odbijają ładne, ale tutaj już się zaczęły takie o. Są widać zmęczone życiem. Odpukać lotos od początku pięknie mi się chowa, bez problemów. Wszystkie żabienice też. Walisnerie też. Łatwe rośliny to i problemów mało. O, tu już mi ten badylek z tym czymś, nie wiem co to będzie. Zobaczymy, jak wyjdzie z wody, co z tego będzie. No, powstrzymam się i nie utnę z ciekawości. Mam nadzieję, że to będzie jakiś kwiat albo co. Ciekawe. Złapię to tu. O tu. Obadamy. No i ten liść też ciekawy. Z zielonej żabienicy o czerwonym zabarwieniu i taki długi wyszedł też. Może to jest ta redukcja oświetlenia coś zmieniła w funkcjonowaniu tych roślin, nie wiem, zobaczymy. Czy coś jeszcze takiego więcej się pojawi, czy nie. Także no, cały czas jestem zadowolony z prowadzenia tego akwarium. Z tej klarowności wody tym bardziej. Proszę. Grzałeczka ostro widoczna w drugim końcu akwarium. Liście też żabienicy tam na końcu.
Prawie tak samo ostro, jakbym ją tu z 10 cm filmował. Także dobra filtracja robi robotę. Przyjemnie się ogląda, przyjemnie się patrzy, aczkolwiek i tak się łapię na tym, że obok mam telewizor i jak puszczam sobie jakieś akwaria, to zamiast na swoje to patrzę w telewizor. <laughs> Taki to los już jest. Muszę to ograniczyć i bardziej się poświęcać uwagę i cieszyć oko swoim akwarium, bo inne też są ciekawe, ale w końcu po to zakłada się swoje, żeby się cieszyć swoim akwarium. No to na razie dzięki. Tu nic ciekawego więcej do zaoferowania dzisiaj nie mam niestety. Pozdrawiam.